Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Minecraft. Dzisiaj jak zawsze jest ze mną Tobiasz. Przywitaj się.
Jestem.
No i on tutaj jak zawsze będzie w kopalni. Na razie czekamy na niego, aż wróci. A ja będę chciał przygotować dla siebie no tak jakby małą bazę chwilową. Myślę, że będzie fajna. Tylko że teraz boję się cokolwiek to robić w tej bazie. Teraz tak, za ile będziesz? To jest najważniejsze pytanie. Dobra. Tutaj widzę, że problemy techniczne u Tobiasza. Chwilowe z dwoma. Ja tutaj muszę pozbierać trochę rzeczy. I przeniesiemy się już.
Dobra, jestem.
Dobra, dobra.
Cześć.
I się przeniesiemy już w te miejsce leave bed. Dobra. Jest git. Tylko nie idź spać z zerową, z pół HP serca. Bo zginiesz.
Czemu?
No, bo zginiesz. Zobaczysz, jak wrócisz. Na razie nie wiesz.
Aha, dobra, blok zrobiłeś nad tym.
Dobra, pyk. Dobra, jest git. No ja tutaj będę budował nam bazę. Taką.
Nie, jest problem. Bo się kuźwa nieco zgubiłem.
Kordy miałeś kiedyś na czacie napisane.
A jak wyszłem, to mi się zresetowało wszystko.
Czat cały?
Tak.
F3, 150 na minus 100. 150 na minus 100. Dobra, tu masz mniej więcej koordynaty.
Zgubiłem się.
Czekaj, co będzie jeszcze potrzebne?
Nie wiem, jak na razie ja muszę...
Co jest? O, piecyki jeszcze jakieś bym porobił. To z tego mogę nawet zrobić. Dobra. Jest git. Ja będę miał to jakąś taką mniejszą bazę. Tutaj zaraz wprowadzę przedmioty. Dziwnie to zabrzmiało, że wprowadzę przedmioty, ale okej. Jeszcze chciałem dokończyć ten magazyn dzisiaj. I myślę, że możemy się udać na jakąś wyprawę. O kurw, ale jebnie.
No jak na razie to ja muszę wrócić do miejsca, skąd się przedostałem.
Ale jebło. Jasny chuj by go strzelił.
Co?
Ja cię chęcę.
Co zrobiłeś?
Nie no, żal dupę ściska.
Co zrobiłeś?
Jak przenosić szybko itemy z ekwipunku? Ja.
Shift... O.
Dobra.
Shift i myszka.
Dobra, dobra. Znaczy, myślałem, że jest jakiś szybszy sposób. Nie gadaj, że mi...
O kurde. Mam nadzieję, że nic złego nie usunęło. Dobra, co my tu mamy? Kurde, usunęło przedmioty. Czy my coś ważnego straciliśmy? Kobla. O, sorry, uderzyłem w mikrofon. Kobla tylko straciliśmy. Czy ja mam wędkę? Mam wędkę. Żarcie mam? Mam. Pszenica jest? Jest. Przeprowadziłem już nas trochę na dół, jakby co.
Dobra.
Za małą pomocą zielonego przyjaciela. Teraz trzeba to załatać. Trochę dziura jest. No i dobra. O kurna, no. Jak pech, to pech, no. Kolejny.
Nie żeby coś, ale ja się zgubiłem.
Dobra, już umiem walczyć z creeperami. Dobra, jakoś tu się trzeba zniszczyć. Masz kordy, to wyjdź sobie na powierzchnię i przyjdź do mnie.
Ale będę musiał wykopać się do góry chyba, bo szczerze powiem... O, fuck.
Co to za problem?
Bo mam mało serc.
Aha, a żarcie nie masz?
Nie mam nic.
No to masz problem niestety. Ja w ciebie wierzę, że dasz radę. Ja idę na małą wyprawę. Zobaczymy, co dzisiaj odnajdziemy. Ty już byłeś na jakiejś małej wyprawie, nie? Raz jakby nie było. O kurde. Urwało mi nos.
Dobra, jakieś mięsko mam.
Powiedz mi tak, co potrzebujemy?
No na pewno potrzebujemy dużo jedzenia, bo z jedzeniem akurat jest lipa, nie? Bo no ja nie mam nic.
No to akurat tym miałeś się zająć. Mam nadzieję, że się zajmiesz.
No właśnie teraz jak wrócę, to się zajmę, bo no farma jedzenia to jest potrzebna naprawdę. Gdzie no jakbyśmy mieli chleb, to bym sobie wyszedł, to spokojnie poszukał jeszcze, a tak muszę się wykopywać, gdzie kilof mi się może skończyć. Fakt, mogę sobie zrobić kilof diamentowy i w ogóle, ale już jak mnie wołasz, to pójdę sobie na spokojnie.
No akurat jak przyjdziesz, to mnie już nie będzie. Ale zarąbiste, ale ja mam farta.
Czemu?
No, wioskę znalazłem.
O! Zapisz kody.
Kurde, mam zapisać? Dobra, zrobię na odcinku. Będziemy mieli zapisane na odcinku, jeżeli to się pojawi. Dobra. Co zapisane?
F2.
F2? Co jest F2?
Screen.
A, screen. Dobra. Dobra, zrobione.
A gdzie to się... Ale to trzeba gdzieś zapisać jeszcze? O, czekaj.
Nie.
Nie wziąłem nic do wyłupywania rzeczy. Żadnych siekierki ani nic. Niedobrze. Dobra, ja tutaj pozbieram jakieś rzeczy. To jest stół jakiś. F3.
Zobacz, czy jest kowal u tego.
Overworld. Dobra, jestem w takim tym. Tu gdzieś na prawo było, nie? O, tu jakieś bloki są. Kowal? Po co kowal?
O Jezus.
Po co kowal?
No bo to mogą być jakieś itemy, nie?
Aha, dobra, dobra. A czy już znalazłem coś, co miało itemy. Dobra, zarobiście mamy ziemniaki. Możemy się żywić lepszym jedzeniem. Dobra.
O, ziemniaki się przydadzą.
Nie wiem. Jagody. Dobra, mi się jagody przydadzą.
Jagody też się przydadzą, no.
One okalają.
Taka ciekawostka, bo nie wiem, czy wiesz, ale ja się zgubiłem po dostaniu się z kopalni.
Tak, to wiem.
Nie, i nie wiem, gdzie jestem.
Ty, kolejne jakieś.
Jestem gdzieś w dżungli.
Mam kolejny domek z tym, ze skrzynkami. O, mam coś. Kowal chyba, bo nie wiem, to jest kowal? Ale zarąbiście to wygląda, powiem ci. O kurde! Za 17 emeraldów gość chce Iron Sworda, Sharpness 2, Unbreaking 2.
Słaby.
Jak słaby. O, znalazłem jakieś... Ty, bo tu są jakieś dzieciaki. Skaczą po łóżku. Zabiorę mi to łóżko. Fajne jest.
Jest 150 minus 100.
Ty, no tutaj nawet byśmy mogli się... Ale tu jest zarąbista polana. Tu się przeprowadzimy w przyszłości. I to jest 100% pewności, że tu przyjdziemy. Stary, jak tu jest świetnie. Co to jest? Pszczoły. Ja cię chycę. Pszczoły znalazłem. Co tu jest? Tu też jest kolejne. Mam kolejne nasiona i kolejne łóżko, jakby co. I następnym razem weź, ej, jakby co, następnym razem weź łóżko ze sobą.
Dobra, znalazłem miejsce.
To żeby nie była noc, żebym nie zginął. Bo wydaje mi się, że mam bardzo dobre itemy w sobie. Może jakieś jajko kurczaka, coś? Nie, pusto. Dobra, biegnę na razie, lecę dalej i może coś znajdę.
Jestem debilem.
Nic się nie stało.
Jezu, ten co magazyn to zrobił.
No i właśnie, bo my nagrywamy odcinek po odcinku. I niestety nie wiemy, czy seria się przyjęła, czy się nie przyjęła. Ale liczymy na to, że się przyjmie. A nawet jak nie, no to będziemy nagrywać dalej.
Dobra, ogólnie mam taki mały prezent dla ciebie.
Okej, to zostaw w skrzyni na dole, bo skrzyni u góry nie mamy. Creeper ją wysadził.
Skrzynia na dole po prawej.
Okej, ej, jaskinia. Czekaj, mam jakieś przedmioty? Nie mam, szkoda. To bym wszedł z kilofem. A ja kilofu nie mam. Kilofa, kilofu, nie wiem jak to się mówi. No i co tu jeszcze jest? Tu jest pusto. Tyle węgla do wykopania, a ja nie mam.
Mamy węgla, nie?
O, tak średnio.
Bo ja nie zbierałem.
Jestem... O, fuck. Żarcie mi się kończy. A ja gdzieś... O kurde. Chyba nowy biom znalazłem jakiś. Aha, coś nowego znalazłem. O, tu są te krowy. To ja pozabijam. Bo z nich skóra leci. Dobra. Mam jakieś zimowe góry. Nie wiem, to dobrze czy źle?
Dobrze.
To wspaniale. Ej, lamy są, nie? Ale tylko, że gdzie są te lamy? W którym miejscu ja je znajdę?
Nie wiem. Dobra, teraz tak.
O kurde, ale kanion wielki. Ogółem...
Czy my mamy jakiś węgiel taki, albo pochodnie. No. To ja pójdę zrobić tą farmę do tego domu.
Dobra.
Oj, oj.
Ile już w ogóle nagrywam? 11 minut. No dobra, no to myślę, że jeszcze zeksploruję trochę terenu. I myślę, że będę kończył. Konie. Czym się konie oswaja? A tak i tak nie mam siodła. Co jest potrzebne na siodło na konia?
Siodła się nie da zrobić.
Jak to nie da się?
No nie da się zrobić siodła.
Mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 7 skór jest potrzeba.
A nie, bo... A Jezu, dobra, poczekaj, bo ja nie myślę dzisiaj. 7 skóry plus co tam jeszcze jest?
Nie.
Nic nie ma.
Czekaj. Do spania, do spania, do spania idź.
Już, poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty masz łóżko.
Wiesz co, łóżko jest, jak zejdziesz trochę niżej i masz taką kładkę jakby, nie? To podejdź do tej kładki i w nią kliknij, wtedy się położy twoja postać. O, świetnie.
No dlaczego tak zrobiłeś? Takie małe pomieszczenie, bo się nie rozumiem.
O, no, niech będzie na razie takie coś. Później się to rozbuduje. Ładnie wygląda. A nie, czekaj chwilę. No. Jak wejdę sobie, mam Leather Horse Armor. Mam jakiś armor na konia. To nie wiem, co jest z tym.
Armor na konia da się zrobić w 1.17?
Czemu nie?
Bo się nigdy nie dało.
O, widzisz? Tyle nie wiedziałeś. Tyle czasu byłeś w błędzie. A na jak ma się...
Ale nie, nigdy się nie dało. Do 1.17 się nie dało. Nie było nawet możliwości, żeby zrobić tak, tylko jak się znajdzie.
Aha. No widzisz. No a teraz ten. Trzeba się dowiedzieć, jak tutaj zdobyć siodło. Bo ja bym siodło chciał i bym wtedy się poruszył na koniu, byłoby trochę szybciej. I by mi żarcie tak szybko nie zlatywało. O, kolejny biom odkryłem jakiś. Nie, to jest cały czas jakieś zwykłe drzewa. No dobra, ja myślę, że tutaj zakończę moją podróż chwilową. I podziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i siema.